Cześć moi kochani. Dzisiaj mamy premierę nowej zdrapki, kasa w sejfie i mamy z tej okazji 6 sztuk. Mamy też coś na deser, ale to potem. No dobra, zaczynajmy drapanko. Zobaczymy, czy coś nam przyniesie ten sejf. 35, 31, 13 to kasy nie ma. Gra druga 23, 27 i 30. Gra trzecia 28, 34, 19. Gra czwarta 18, 17 i 26. Gra piąta 22, 39 i 16. Żadnej kasy nie mamy. No jak to? O, mamy napis kasa. Pojedynczy, więc wygrana razy 1, a nasza wygrana to 10 zł. Okej, więc już jest spoko, bo 1/3 się zwróciła już. Mam zdrapki w miarę po kolei, także, no ale może jeszcze coś się trafi. Dobra, następna zdrapeczka. Gra pierwsza 29, 20, 37, 33, 13, 16, 23, 12 i 36. Gra czwarta 39, 35, 38. Gra piąta 21, 30 i 19. Jeszcze bym jakąś kasę prosiła. Z jednej się cieszę, ale chciałabym więcej. Bo mnożę te pieniądze z wygranej z urodzin i od życiowego doradcy. Także mam nadzieję, że coś tam się jeszcze trafi. 28, 36, 13, 32, 22, 18. Taka szybka ta gra, powiem Wam. Podobna do podwójnej kasy trochę, tylko w sumie nie wiadomo, o co chodzi z tym, że trzeba znaleźć napis, a są te literki, cyferki, liczby. 33, 23, 11. No, może jeszcze jakiś napis nam się tu trafi? No nie trafił się, okej. Także lecimy dalej. Gra pierwsza, 33, 37, 39. Mogliby zrobić właśnie tak jak w podwójnej kasie, że na przykład jak się powtórzą jakieś liczby, to że też daje to wygraną czy coś, bo tak to bez sensu, bo od razu jakby się widzi, że tej wygranej nie ma. Nawet nie trzeba nic sprawdzać, tylko się tego napisu szuka. Na początku mi się podobała ta zdrapka, jak zobaczyłam ją na stronie Lotto, ale potem zobaczyłam premierę make-upa I mi się przestała podobać. Tutaj też pusto. No a to były trzy żabki, trzy zdrapki pod rząd. I jest czwarta pod rząd. Także zobaczmy, może w tej czwartej coś się trafi. No i gdzie te kasy? Gdzie te kasy? No nie ma, nie ma, pustki. I tu też nie ma. I tu też nie ma. I tu też nie ma. Czwarta zdrapka pod rząd jest pusta i mamy piątą zdrapkę pod rząd, bo tylko ta w sumie się nie wpisała. No. To były dwie zdrapki dalej. No ale okej, to jest piąta zdrapka pod rząd i zobaczymy, czy piąta zdrapka pod rząd będzie pusta, czy może nam coś przyniesie. No mam cichą nadzieję, że piąta zdrapka pod rząd, no to chociaż to 5 złotych powinna dać, nie? Chociaż nie wiem, jak dychę wygrałam, to może wyczerpały się moje zapasy szczęścia. <laughs> No i chyba tak jest. No słabizna, powiem Wam, że słabizna. Na 6 zdrapek, czyli na 30 zł mamy 10 zł. Ale tak, 5 zdrapek jest przegranych, jedna wygrywa z numerem zdrapki 50. No i wygrana to 10 zł. A tutaj mamy 5 zdrapek pod rząd od numerów 43 do 47 i 5 zdrapeczek kolejno jest przegranych. Także no słabo. Jeszcze ta piątka to już by była połowa chociaż. No dobra, i nasz deserek to jest zdrapeczka Lucky 777. Ostatnio ją kupiłam i była pusta, dlatego teraz liczę na to, że chociaż dyszka tam będzie. No i zobaczmy. Nie mamy podkowy, mamy cytrynkę. Ale dla mnie cytrynka jest ok. Chociaż wolałabym podkowę. I nasze liczby wygrywające to jest 1, 48, 15, 4 i 13. Ok. A nasze liczby to 17, 35, 19, 31 i 2. Także tutaj nic. 14, mamy 15, 23, 32, 03, mamy 27. No i ostatni rządek. 45. Nie mamy. Już myślałam, że może. 37. Nie mamy w ogóle 30. 47. Nie mamy. Mamy 48, 44 i 22. I ostatni rządek, ostatnia szansa. 49, no obok wszystko, obok. 12, 28, 6 i 5. Także niestety zdrapeczkę mamy przegraną. No dobra, to podsumowanie jest szybkie. Z premiery to jest 10 zł na 30, a z całego drapingu to jest 10 zł na 40. Także słabiutko, słabiutko, no ale co zrobić. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam lepszych premier. Widziałam, że u życiowego doradcy chyba było dobrze z tą premierą, no ale tak to nie za bardzo. No dobra, także widzimy się w następnych odcinkach. Pa!